Przygodusie. Bajki do słuchania. Bajka pod tytułem Sekret Wyspy Fok. Bałtyk to morze pełne tajemnic. Są tu głębokie zatoki, ukryte zatopione statki, ale i miejsca, których nie ma na żadnej mapie, takie jak legendarna wyspa Fok, skrawek lądu, który pojawia się tylko raz w roku, w nieznanym nikomu dniu. Jagódka i Maciek nie mieli pojęcia o tej legendzie, aż do pewnego letniego wieczoru.
Dziadku, jesteśmy. Przywieźliśmy ci pyszną konfiturę od mamy.
Witajcie, moje kochane szkraby. Tak się za wami stęskniłem. Dziękuję bardzo. A ja mam dla was coś lepszego. Całe mnóstwo morskich opowieści.
Każdego lata Jagódka i Maciek spędzali wakacje nad morzem u dziadka Staszka. Jego dom stał na klifie, skąd rozciągał się widok na bezkresny Bałtyk. Pachniało tam solą, rozgrzanym piaskiem i nadmorskimi wydmami. Tego roku rodzeństwo przyjechało pełne energii i ciekawości. Dziadek Staszek znał morze jak własną kieszeń. Był kiedyś rybakiem, a teraz prowadził niewielką przystań, gdzie pomagał turystom i opiekował się łodziami. Wieczorami, gdy słońce powoli zanurzało się w falach, Jagódka i Maciek siadywali na drewnianej werandzie, słuchając jego historii. I właśnie tego wieczoru dziadek opowiedział im o tajemniczej wyspie Fok.
Siądźcie bliżej, dzieciaki. Chcecie usłyszeć prawdziwą morską opowieść?
Oczywiście, ale musi być tajemnicza i wciągająca. No i koniecznie o naszym Morzu Bałtyckim.
Oj, ta jest bardzo tajemnicza. Mówi o miejscu, które pojawia się tylko raz w roku. To miejsce to wyspa Fok.
Wyspa Fok? Nigdy o niej nie słyszałam. A gdzie ona jest?
A tego akurat nikt nie wie. Każdego roku ukazuje się w innym miejscu, w tajemniczy dzień, a kto ją znajdzie, zobaczy cuda. Bursztyny połyskujące w słońcu i foki, które czuwają nad tym skarbem. Ale
Ale co?
legendy mówią, że bursztyny na tej wyspie nie są zwykłymi kamieniami. Kto zabierze je ze sobą, nigdy już nie odnajdzie drogi powrotnej na wyspę.
Dziadku, a czy ktoś ją kiedykolwiek widział?
Mówi się, że tylko ci, którzy potrafią słuchać morza i jego mieszkańców. Bałtyk kryje wiele tajemnic, moi kochani, ale teraz czas na sen. Kto wie, co przyniesie nowy dzień.
Wieczorem, gdy Jagódka i Maciek kładli się do łóżek, nie mogli przestać myśleć o słowach dziadka. Bałtyk kryje tajemnice. Ale jakie?
Noc minęła spokojnie, a kiedy rano słońce zajrzało przez okno, dzieci obudził niezwykły dźwięk, jakby ciche wołanie, niesione przez wiatr z nadmorza. Szybko wyskoczyły z łóżek, zjadły śniadanie i pobiegły na plażę. Bawili się w piasku, budując fantastyczną fortecę. Kiedy nagle poczuli, że ktoś ich obserwuje. Kawałek od nich, wśród muszelek, zobaczyły coś niezwykłego. Na piasku, tuż przy wodzie, leżała foka. Jej futerko połyskiwało w słońcu, a mądre, ciemne oczy wpatrywały się w dzieci, jakby chciały im coś powiedzieć. Jagódka i Maciek zatrzymali się jak zaczarowani.
Maciek, zobacz! To prawdziwa foka, jaka piękna.
O jeny, jest tak blisko nas. Myślisz, że się zgubiła?
Raczej nie, czekałam właśnie na was.
Mówiąca foka?
Dzieci wprost nie mogły uwierzyć w to, co widzą.
Jestem Luna. Słyszałam, że chcecie znaleźć wyspę Fok. Mogę wam pomóc, ale musicie obiecać, że jeśli ją odnajdziecie, nie zabierzecie niczego z tego, co zobaczycie. Możecie jedynie podziwiać skarby naszej wyspy.
No jasne, że obiecujemy.
Dobrze. Spotkajmy się jutro o wschodzie słońca na plaży tuż przy Helskim Fokarium.
Jagódka i Maciek prawie nie spali tej nocy. Gdy tylko słońce zaczęło wschodzić, pobiegli na umówione miejsce. Luna już tam była. Dziadek już na nich czekał przy starej drewnianej łódce, którą czasem wypływał na połów. Luna siedziała na brzegu, jakby dokładnie wiedziała, że dziś będzie ich przewodniczką.
No dobrze, moi mali odkrywcy, widzę, że nie zmieniliście zdania. Jeśli Luna naprawdę zna drogę, to zabierze was tam, gdzie tylko foki wiedzą, jak dopłynąć. Ale pamiętajcie, bursztynów się nie zabiera, tylko podziwia.
Obiecujemy, dziadku. Chcemy tylko zobaczyć to miejsce.
Dziadek pomógł dzieciom wsiąść do łódki, a sam chwycił za wiosła. Luna wskoczyła na dziób i spojrzała na nich mądrym wzrokiem.
No to w drogę, niczego się nie obawiajcie.
Gdy dziadek zaczął wiosłować, wokół nich uniosła się delikatna, mleczna mgła. Przez chwilę nie widzieli nic wokół, poza srebrzystym grzbietem Luny, który lśnił w bladym świetle poranka.
To wygląda jak sen.
Nagle mgła zaczęła się rozwiewać, a przed nimi wyłonił się skrawek lądu. Był jak wyczarowany ze światła, pokryty złocistym piaskiem, błyszczącym w słońcu, a między kamieniami i muszlami połyskiwały bursztyny. Setki, może nawet tysiące bursztynów, rozsypanych jak klejnoty.
To naprawdę istnieje, tu jest niesamowicie.
To tutaj, sekretna wyspa bursztynów? Jakie to cudowne. Tu jest tak pięknie.
Zobaczcie, bursztyny są wszędzie.
Tak, to nasza wyspa Fok. Nasz skarb. Tylko pamiętajcie o waszej obietnicy.
Jagódka i Maciek stali na złocistej plaży, otoczeni blaskiem bursztynów. Całe miejsce zdawało się migotać, jakby piasek był usypany ze złota. Dzieci patrzyły z zachwytem, ale ani przez chwilę nie pomyślały o zabraniu skarbu dla siebie.
Wiecie co? To niesamowite, że możemy to zobaczyć na własne oczy. Ani przez chwilę nie przyszło mi do głowy, żeby coś stąd zabrać. Przecież ta wyspa jest domem dla fok.
Masz rację, to miejsce jest piękne samo w sobie.
Jestem z was dumna. Za waszą uczciwość i czyste serca mam dla was prezent.
Luna zbliżyła się do jednej z fok, która trzymała w pysku maleńki bursztyn w kształcie serca.
Ten bursztyn jest wyjątkowy. Jest darem morza, od nas dla was.
Jaki cudowny, dziękujemy.
Kiedy dziadek, Jagódka i Maciek dopłynęli z powrotem do brzegu, spojrzeli za siebie. Wyspa powoli znikała we mgle, jakby nigdy jej tam nie było.
To było jak sen.
Ale my wiemy, że to działo się naprawdę.
Stanęli razem na plaży, a fale delikatnie obmywały im stopy. Wciąż czuli w sercach ciepło niezwykłej przygody.
Nie każdy ma szansę zobaczyć wyspę Fok. To miejsce ukazuje się tylko tym, którzy rozumieją i doceniają jego tajemnice.
No właśnie, Luna nas tam zaprowadziła i powiedziała, że prawdziwe bogactwo to to, co zostaje w sercu. I wiesz co, dziadku? Wcale nie chcieliśmy zabierać bursztynów. Wystarczyło nam, że mogliśmy je zobaczyć.
No tak, to była niesamowita przygoda. Zapamiętam ten dzień na zawsze.
Dzieci jeszcze długo siedziały na plaży, wpatrując się w migoczące fale. W ich dłoniach lśnił bursztyn. Symbol ich przygody, sekretu, który dany im było poznać. I tak Jagódka i Maciek nauczyli się, że prawdziwe skarby nie zawsze można wziąć do kieszeni. Czasem wystarczy wiedzieć, że istnieją i pozwolić im pozostać tam, gdzie należą. To była lekcja, którą przekazała im mądra foka. Kiedy wrócili do domu dziadka, jeszcze długo wspominali, co się wydarzyło tego dnia. A morze szumiało cicho, jakby szeptało kolejną bałtycką opowieść. Może następnym razem to ktoś inny usłyszy jej echo. Jeśli podobała Wam się ta przygoda, to mamy dla Was wiele innych bajek do odkrycia. Kliknijcie subskrypcję i dołączcie do naszych małych podróżników. A jeśli ta historia Was zaciekawiła, zostawcie łapkę w górę. To znak, że chcecie więcej magicznych opowieści.